Dzień dobry, szanowni. Nie trzymają ciśnienia. Widać to bardzo wyraźnie, a najwyraźniej po tym, co i jak mówi wielki strateg. Wielki strateg na spotkaniach z miłości dla Polski opowiada o tym, jak nieprawdopodobnie wielką nienawiścią zieje polska opozycja. Że potrafi właściwie tylko to, siać nienawiść. Jednocześnie mówi to językiem, od którego można byłoby się tej nienawiści uczyć. Wykrzykuje, że Donald Tusk jest największym wrogiem narodu polskiego. Już nie państwa polskiego, tylko narodu polskiego. Że nie wolno go dopuścić do władzy. Że jego miejsce jest w Niemczech albo w Białorusi. To są dobre miejsca dla Donalda Tuska. A na koniec jeszcze nawołuje swoich sympatyków: uważajcie na tego ryżego. To jest poziom średniaków. No, góra, późna podstawówka, kiedy młodzi ludzie jeszcze się przezywają. Ale kiedy ktoś nie trzyma ciśnienia, to mu się może w tej retoryce różnie podziać. Można by sądzić, że tak to właśnie wygląda. Nic nie działa. Nie działa 800+, nie działa ruska komisja, nie działają uchodźcy. Nic tam się nie udaje, nic tam się nie klei. To założyli temu nieszczęśnikowi bejsbolówkę na głowę i zdawało im się, że jego wyznawcy zobaczą w nim Trumpa. Wiecie, amerykański prezydent w bejsbolówce to jest jakaś część ich kultury, ich kodu genetycznego. To dobrze wygląda, oni o tym doskonale wiedzą. Amerykanie. Ale tego starszego jegomościa po prostu za kogoś przebrali. On nawet nie wiedział, jak śmiesznie, jak groteskowo wygląda. Skąd się bierze to wzmożenie i ten dziwny język? Oni doskonale wiedzą, że trzeba mówić do elektoratu, który pozwoli wygrać wybory. Jest go 33, może 35%. Nie ma już żadnych szans na to, aby był rząd samodzielny. Nie ma skąd pozyskać nowych wyborców i nowych głosów. Tak jesteśmy genialnie, doskonale i precyzyjnie podzieleni. Ale te 33 czy 35%, a wynika to z każdych badań, daje Kaczyńskiemu i jego ludziom wygrane wybory. Oni tam doskonale wiedzą, że ktoś, kto wygrywa wybory, dostaje misję tworzenia rządu. A z misją tworzenia rządu dwie bardzo ważne rzeczy. Czas i wszystkie zabawki świata. Czasu będzie niewiele, bo jakieś 2 tygodnie. W takim czasie trzeba powołać rząd. Nie da się powołać rządu mniejszościowego. On musi być większościowy, bo musi dostać wotum zaufania od Sejmu. Potem może z niego powstać rząd mniejszościowy na skutek różnych fluktuacji, ale na początek to musi być rząd większościowy. I czasu jest rzeczywiście mało, ale te wszystkie zabawki świata naprawdę potrafią go trochę wydłużyć. Wszyscy doskonale wiemy, że 40 tysięcy pensji, synekura w jakiejś spółce Skarbu Państwa, to są tanie rzeczy dla nich, bo ta obietnica kosztuje tyle, co trochę atramentu, aby podpisać te kwity. Potencjalni adresaci tych wszystkich Kuszeń doskonale pamiętają ostatnie 8 lat i pamiętają, jak hojnym potrafi być ta ekipa, kiedy czegoś potrzebuje. I nie miejcie złudzeń, jeżeli Kaczyński pójdzie po kogokolwiek, to nie po Konfederację, tylko po ludzi Konfederacji. Jestem dziwnie spokojny, że i pan Mentzen, i pan Bosak mogą się bardzo zdziwić tym, że są rzeczy, których o swoich kolegach nie wiedzieli. A ci koledzy powiedzą, że dla dobra Polski trzeba ten rząd jednak powołać i wesprzeć, bo przecież inaczej Polskę czeka to, co łódź na rozchybotanym morzu. Więc nie miejmy złudzeń, jeżeli wygrają te wybory, to stworzą rząd z całą pewnością. Oni tam doskonale wiedzą, że jest taki odsetek Polaków, z których ugotowano rosół z żaby. Jest im generalnie obojętne to, że komendant główny policji prawie się wysadził w powietrze w swoim gabinecie, że policja torturuje kobietę, chociaż wszystkim wmawia, że ratuje ją przed samobójstwem, że banda jakichś pazernych łobuzów rozkrada pieniądze przy użyciu jakichś fikcyjnych, powołanych specjalnie po to instytucji i funduszy. Kompletnie im to jest obojętne. I jest taka grupa, do której trzeba mówić takim właśnie ostrym, twardym, jednoznacznym, agresywnym językiem. I stąd ten język jest takim, a nie innym. Oczywiście słyszymy w tej chwili, że nigdy z PiS-em, nigdy z Konfederacją. To jest smarkaty, niedojrzały program i on skaże Polaków na ubóstwo. Tak woła pan prezes Kaczyński. Ale w 2005 roku Samoobrona była według Kaczyńskiego zorganizowaną grupą przestępczą. Kilka miesięcy później Andrzej Lepper był wicepremierem. Nie ma takiej krawędzi, której się nie da pokonać po to, aby zachować władzę. Bo jeśli się przegra wybory, to będzie trzeba się zdać na łaskę Donalda Tuska. A oni tam w PiSie doskonale wiedzą, że akurat w ich przypadku nie ma w przyrodzie takiego zjawiska jak łaska Donalda Tuska. I do tego nie doprowadzą, i do tego nie dopuszczą, i zrobią to za wszelką możliwą cenę. Dlatego wygranie wyborów jest ich głównym celem. Nikt się już nie ogląda na subtelności. Trzeba zadbać i umocnić tę grupę, która to zwycięstwo da. A jest właśnie taka 33-35% ekipa, która jest już tak głęboko obojętna, która została tak wypłukana z jakiejkolwiek wrażliwości na przyzwoitość, że to zrobi. Tylko trzeba do niej mówić takim właśnie językiem. I stąd ten język jest właśnie taki. Stąd te pokrzykiwania, stąd te wyzwiska, stąd też ta bejsbolówka, szczęsna czy nieszczęsna. Po to wszystko to się robi. Warto sobie to uświadomić, ponieważ kiedy przyjdzie czas wyborów, to wy, my zdecydujemy, ile będzie list wyborczych, To my zdecydujemy, kto ma szansę wygrać te wybory, realne szanse. I będziemy musieli to wszystko rozważyć, zanim pójdziemy do urn. Po drugiej stronie tego równania jest ostra, bezpardonowa i zdeterminowana walka o to, aby wygrać wybory za wszelką cenę. Potem już się to jakoś ułoży. Przemyślcie, podajcie dalej. Szerokości.